Siemaneczko, dzisiaj taki e, luźniejszy filmik, czyli vlog z wycieczki do e, Łodzi, prawie Łodzi, pod Łódź. E, do Olsikowej! Wszystko już mam ogarnięte, płyty są. Jeszcze czajcie to, że mam e, nieodpakowaną płytę The Pretty Reckless. Jeszcze cena kupiona w Luksemburgu chyba. Albo gdzieś. Nie pamiętam. Świetna płyta. Będę musiał jeszcze to odśnieżyć. Powinienem zostać skrobaczem szyb samochodow- samochodowych. Skrobaczem S S S. Skrobacz szyb samochodowych. <laughs> Dobra, jedziemy. Ty masz mnie za głupią łodziankę i choć cały świat zwiedziłeś, to w Łodzi się ożeniłeś. Until the end. Oh, thinking what the hell? Wild, wild, wild. I'm alive. I'm coming up, so you better get this party started. Better, you keep making me, you keep making me wrong. Siemaneczko, jestem właśnie u Oli. Okazało się, że Oli tutaj nie ma. Oli tutaj nie ma, Ola dopiero jedzie, więc pozwolę sobie ją okraść. Proszę Państwa, Ola nie będzie miała stu tysięcy subskrypcji. To jest niesamowite po prostu. Wezmę sobie przywłaszczę sto tysięcy subskrypcji. Można, można. I, i, i. Jej najlepszego przyjaciela, pana Kozła, yy, też sobie przywłaszczę. Co by to jeszcze zwinąć? Co by to jeszcze zwinąć?
Chcesz kanapki?
Nie.
Nie chcesz? Nic nie jesteś głodny?
Mój następny posiłek musi się zacząć o godzinie... No gdzieś tak przed piętnastą bym chciał zjeść.
A co chcesz jeść?
No jakieś kanapki, cokolwiek. Whatever.
Dobrze, no ale ja sobie teraz zrobię.
No. Lubię, jak Ola gotuje. Jak Ola gotuje kanapki. A zawsze jak do niej przyjeżdżam, to ona mi gotuje kanapki. Normalnie bierze, gotuje kanapki. To wszystko, na co ją stać. A o godzinie e, osiemnastej trzydzieści chyba, nie wiem, będziemy szli na La La Land. La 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 Land. Człowiek syfu narobił. I teraz pozostaje y, to sprzątnąć. Jeszcze papierosy od, z czasów, kiedy to paliłem y, je. Ech, ech, ale tam czysto. Tam jest czyściuteńko.
Wyszarpaliśmy.
Piąteczka! Siłą miejsce!
Wyszarpaliśmy piękne miejsce przy kinie. Po prostu jest moc. Daliśmy radę.
Dobra, zejdźmy ze z ulicy, zejdź, o, może tak, o.
E, w sumie włączyłem tą kamerę, ale zorientowałem się, że wiedzą, bo mówiłem już w domu.
Tak, mówiliśmy, że idziemy <laughs> do kina na La La Land!
Na La La Land Ola idzie już drugi raz, ponieważ e, było cudownie i powiedziała, że musi ze mną pójść.
Było cudownie.
Dlatego po prostu wiecie.
Ale wiecie, że nie można nagrywać w kinie, więc... <coughs> Ja!
Ale coś tam na torrentach już jest.
O.
No. E, uciekamy!
To przyjechać.
Uciekamy! W ogóle jestem w manufakturze. E, ostatnio w manufakturze byłem chyba z trzy albo cztery lata temu. Jest czat. Jest czat. Jest czat. Trzymajcie się. Pa, pa. Jest bardzo zimno. Wróciliśmy właśnie z filmu. La, la. I e, jak ci się Ola podobał? A nie, bo ty go już oglądałeś. <laughs> Nie możesz odpowiedzieć na to pytanie. Mi się, mi się, co ty robisz? Mi się strasznie podobał ten film. Mm, kurczę, najchętniej to bym zaspoilerował cały, ale nie mogę tego zrobić. Czy mogę? Nie.
Podoba mi się to, że to nie jest tylko film o e, miłości, ale przede wszystkim film o marzeniach.
No.
No.
O marzycielach. Nawet takich naiwnych.
No.
Tak, mi też się bardzo podobał. A teraz będziemy, co będziemy teraz robić?
Oglądać pewnie kolejny film.
Będziemy oglądać film, albo ewentualnie jeszcze...
Chcesz herbaty?
Chcę herbaty.
To zaraz ci zrobię.
Dziękuję. Byliśmy też w knajpie meksykańskiej. Jedzenie było obłędne. To było w Łodzi, bo ja w ogóle w Łodzi jestem. Chyba to mówiłem, nie? Eee, na takim meksykańskim żarciu. Jezu, jakie to było dobre, jakie to, jak, jakie to było nie na diecie. A ja jestem właśnie na diecie. I jem małe porcje, co tam parę godzin. I to nie była mała porcja. Ale cóż. Jutro wstaniemy i będziemy kontynuować. Byłem u fryzjera, ale... Ale no, już tak kaptur na głowie miałem i teraz wyglądam jak dupa. A tam w tle jest i dupa. <laughs> Dobra, trzymajcie się. Do jutra.
Malowałeś sobie kiedyś paznokcie?
Ale nie tak, tak. Daniel! <laughs> Weź sobie jakieś paznokcie.
Czy to, co to ma być w ogóle?
<laughs> Nie wiem. Aktorstwo. Dawaj.
Akcja!
Akcja.
Daniel, czy malowałeś sobie kiedyś?
Nie, nie malowałem sobie nigdy paznokci, ale chcesz coś przez to powiedzieć?
Może. Obiecaj, że jak wrócimy z kina, to pomaluję ci paznokcie.
No chyba sobie żartujesz. Na jaki kolor? Na czerwony? Na ten.
Może na wzorki. Ale takie ładne wzorki. Że będzie na przykład niebieski paznokieć.
A później się okaże, że nie będę mógł tego yy, zmyć. Albo będę musiał używać do tego zmywacza do paznokci.
Myślisz, że będziesz chciał... O mój Boże, czy to nie tak właśnie się robi?
Tylko nie zmywacz. Zmywacz do paznokci jest testowany na zwierzętach, nie mogę. Co byś pomyślała, jakby Zorka...
Jesteś Danielem!
<laughs> Zrób jeszcze falę.
Tak spędzamy y, sobotnie.
<laughs> Cała, cała sobota bawimy się do rozpuchu po prostu.
<laughs> Daniel też. Siedzimy i...